Cześć, witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj jestem szczęśliwa, zadowolona i cieszę się bardzo, że mogę Ciebie widzieć, wiesz? Wiem, że nie widzę Ciebie tak naprawdę, że jesteś tam sobie gdzieś, robisz swoje rzeczy, może po prostu scrollujesz, bo nie masz co robić, a może daje Ci to sporo radochy. To jest wszystko okej. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z tym, żeby Ci powiedzieć, jaka jest świetna, e, strona tego, że masz wolność. I ja też mam tę wolność. W każdej, nie wiem, aktywności, w każdej rzeczy, którą, y, możesz robić w swoim życiu, jeżeli wybierzesz wolność, czyli żeby szukać takiego rozwiązania, bo wolność w tym kontekście teraz to jest dla mnie szukanie takiego rozwiązania, które jest dla ciebie najlepsze. I teraz moim zdaniem zawsze istnieje najlepsze rozwiązanie z danej sytuacji. Em, naprawdę głęboko w to wierzę. A wiesz, jak jeszcze jest, że jeżeli wierzysz w coś takiego, to tak się dzieje. Natomiast jeżeli twoje myślenie jest takie, eee, nie ma, nie będzie, nie wyjdzie, nie uda się, no to zgadnij, no uda się czy się nie uda? No nie uda się. Dlatego to nie chodzi o to, żeby o, już teraz to rzucajmy wszystko za siebie i myślmy pozytywnie. No nie, no to tak nie działa. Nawet z całym szacunkiem do medytacji, które ja uwielbiam, które nagrywam, z tym moim to będzie dobry dzień, czasami trzeba się przestawić na to i nie do końca wierzyć, tak? Bo może być tak, że przez wiele lat byłaś taka, e, może nie tyle negatywna, ale być może miałaś coś podobnego do mnie. Ja na przykład bardzo się martwiłam. Do przodu potrafiłam się martwić o coś, co ma się wydarzyć za rok czasu, za naprawdę jakiś długi okres, który dopiero ma się wydarzyć. Ja już w swojej głowie miałam scenariusze, jak to się może potoczyć, a jak ja to rozwiążę, a, a jak to wszystko się poukłada. No i teraz tak, po cholerę ci to. No po co? Czy naprawdę nie masz co robić w tej swojej głowie? Ja wiem, że to nie jest coś, co ty planujesz. Ty nie wstajesz z rana z łóżka i myślisz sobie, no to teraz zacznę sobie myśleć o tym, co się wydarzy tam kiedyś, kiedyś i będę sobie projektować, jak to będzie wyglądać. No to tak nie działa. Fajnie by było, bo wtedy byśmy byli bardziej świadomi, ale właśnie dlatego tak ważne jest, żeby pracować nad poszerzaniem swojej świadomości. Pójść na tą hipnoterapię, pójść na ten coaching, a jak nie chcesz, to czytać książki, oglądać YouTube, jest mnóstwo podcastów, jest tyle wiedzy dostępnej za darmo, że już naprawdę wymówka tego, że ty nie wiedziałaś, no to jest trochę słaba, zwłaszcza jak jesteś dorosła już przez parę lat, tak? No bo jak zaczynasz dopiero dorosłe życie, to spoko, wszystko przed tobą, ale czasami jest tak, że mamy lat czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, a żyjemy dalej tak, jakby ten nasz światopogląd, nasza świadomość po prostu została w jednym miejscu i, i, i się nie rozszerza. No i tak, i czy tym sobie robisz coś dobrego? No nie powiedziałabym. Dlaczego? Ponieważ zawsze jest miejsce na rozwój, a jeżeli się nie rozwijasz, no to co? No stoisz w miejscu, a stanie w miejscu to czym jest?
No wszystko idzie do przodu i to nie o to chodzi, żebyś, nie wiem, szła za trendami, modnie się ubierała. Nie, rób to tak, żeby tobie pasowało. Natomiast jak stoisz w miejscu, to tak naprawdę nie tylko stoisz w miejscu, ale i jesteś z tyłu, bo świat ciągle się zmienia, życie idzie do przodu, to jest nieustanny rozwój. I teraz piękną ceną wolności, poza tym, że jest odpowiedzialność i nie ma sritu titu, tylko jeżeli raz powiedziałaś tak, no to pewnie, że możesz powiedzieć nie, ale jednak chcesz dalej wychodzić do siebie, chcesz iść po swoje, tak? Więc jak mówisz raz tak sobie, temu, co naprawdę chcesz robić i zaczynasz iść w tę stronę i widzisz, ile to ci daje wiatru w żagle, takiego powera, takiego poczucia sprawczości, takiego po prostu czucia się dobrze w swojej skórze, to niezależnie od tego, co w twoim życiu się dzieje, jakie okoliczności ciebie spotkają, ty będziesz się czuła tak zaje, no, iście, tak? Tak po prostu będziesz się czuła świetnie. Oczywiście nie zawsze, no bo jest spadek energii, jest krok do tyłu, to tak jak mówiłam, jest wszystko okej. Ale to jest ta świetna rzecz w wolności i w tym, żeby iść za tym, co ci serce podpowiada. Mało tego, odkrywać to, korzystać ze swojej intuicji. I nie, to nie musi być tak, że musisz być urodzona z tą zdolnością. Uwierz mi, ja niedawno, jak parę lat temu, kopałam w moim salonie dół, bo miałam sesję online, w której szukałam swojej intuicji, a miałam poczucie, że ja ją gdzieś zakopałam, że jej nie ma. Naprawdę tak uważałam. Wyglądało to bardzo głupio. Moje psy się na mnie patrzały, co ja robię, że ja wyimaginowaną łopatą kopię dziurę w living roomie. I znalazłam swoją intuicję. Tak naprawdę ona była zawsze ze mną, tylko ja sobie nie dawałam na to, no powiem, przyzwolenia. Tak ja po prostu tego nie czułam. Ale w momencie, kiedy masz swoją intuicję, podążasz za swoim sercem, czujesz się wolna, czujesz się sprawcza, czujesz się odpowiedzialna, najzwyczajniej w świecie czujesz, że żyjesz. I do tego cię zachęcam, do tego, żeby naprawdę żyć.